Dziękuję bardzo, Pani Marszałek, panowie, no, panie ministrze. Poruszę jeszcze dwie kwestie, których nie udało mi się poruszyć w czasie pierwszej wypowiedzi. Otóż przez 5 lat byłem w Parlamencie Europejskim, tam w debatach społecznych bardzo często słyszałem pochwały pod adresem Polski związane z zbudowanymi silnymi więziami rodzinnymi, polegającymi między innymi na tym, że babcia, dziadek chcą się opiekować wnuczkami, a z kolei syn, córka chcą się opiekować starym ojcem albo matką, albo rodzicami. To jest podziwiane na Zachodzie, co więcej, pokazywane bardzo często jako element rozsądnej polityki, która nie angażuje olbrzymich pieniędzy publicznych w opiekę żłobkową, w opiekę przedszkolną, wreszcie w domy starości, w domy opieki społecznej. Czy państwo policzyliście, jak będzie skutkowało dla tych dwóch obszarów wydłużenie czasu pracy, szczególnie dla kobiet, a więc pozbawienie ich możliwości opieki nad wnukami i pozbawienie możliwości opieki nad starymi rodzicami? Że to będą gigantyczne wydatki z kieszeni podatnika. I druga kwestia to jest ten słynny program 50+. Z tego, co się orientuję, wydano na niego już w tej chwili około 10 miliardów złotych. Ja wiem, że bardzo często pokazywane jest, że wskaźnik zatrudnienia w tej grupie wiekowej urósł do 38%, ale doskonale wiemy, że on wzrósł tylko na skutek likwidacji emerytur pomostowych, nie na skutek wydawania tych olbrzymich pieniędzy. A więc wszystko wskazuje na to, że ten program, mimo wydania tak gigantycznych pieniędzy, skończył się gigantyczną klapą. A państwo teraz mówicie o kolejnym programie 60+. Jest pytanie, jak ten program będzie zbudowany, skoro poprzedni nie dał żadnych pozytywnych rezultatów dla rynku pracy. Dziękuję bardzo.